Narciarskie przedszkole, które widzą Państwo w tle, wszystkie dzieci kocha. A jak tą miłość objawia, dowiemy się od ekspertki, specjalistki, instruktorki narciarstwa szkoły HSKI, Pauliny. Paulina, powiedz mi, na czym narciarskie przedszkole tak naprawdę polega? Bo to jest doskonałe udogodnienie dla rodziców, prawda? I frajda dla dzieci.
Zgadza się. Rodzice przyprowadzają swoją pociechę do nas, zostawiają i tak naprawdę mają czas wolny. Mogą sobie sami poszusować na stoku, a dzieci są pod profesjonalną opieką instruktorów, którzy dbają o ich bezpieczeństwo i czas zabawy i nauki na świeżym powietrzu, tak? Nasze przedszkole tutaj właśnie na Harendzie, Klub Pingwina, zapewnia profesjonalną naukę poprzez zabawę i dzieci podzielone są na grupy, swoich rocznikowo podzielone są na grupy, spędzają.
A w jakim wieku dziecko może do takiego przedszkola uczęszczać? Od jakiego wieku?
Jeżeli jest profesjonalna kadra, spokojnie.
A wiadomo, że tutaj jest.
Oczywiście, oczywiście. Profesjonalna kadra i dziecko spokojnie może pierwsze kroki stawiać między trzecim a czwartym rokiem życia, tak? To jest wiadomo zależne od dziecka, czy dziecko spełnia pewne warunki, tak? Motoryka i inne rzeczy. Każde dziecko jest inne, więc zawsze dajemy dziecku czas na adaptację i na sprawdzenie jego umiejętności.
No i co takie przedszkole oferuje? Bo jest doskonały wynalazek, czyli ten wyciąg, ta taśma dla dzieci, która udogadnia właściwie i sprawia, że dziecko może sobie pozwolić na swobodę ruchu.
Tak, zgadza się. Taśma jest rewelacyjnym sposobem właśnie na to, żeby dziecko postawić na nartki i żeby w spokojny, bezpieczny i naprawdę bardzo łatwy sposób poruszało się na takim wyciągu. Stare wyciągi powodowały u dzieci pewnego rodzaju strach i obawę przed tym, a to naprawdę jest bezpieczne i przydatne do nauki dla nas. Też tak samo ułatwienie, tak? I to, że dzieci po prostu nie panikują i nie boją się.
A do tego mają jeszcze towarzystwo pingwina. Pingwinie! Pingwinie, pomachaj naszym widzom! Pomachaj! Pingwin macha, my machamy, polecamy narciarskie przedszkole i pozdrawiamy prosto z Zakopanego, ze stoku narciarskiego Harenda.
Tak jest, nic dodać, nic ująć, drodzy Państwo. Zobaczcie, jakie tłumy. Ile wiary. I to wszyscy miłośnicy białego szaleństwa oczywiście przybywają na stok na Harendzie, aby pokazać wam, jak wygląda ta miłość do śniegu i do szusowania na nartach. To jest Laura, zgadza się?
Tak.
Ile ty masz lat, powiedz młoda?
6.
6 lat. I to jest twój drugi sezon na nartach.
Tak.
No to super w takim razie. Jędrka zapraszamy. Jędrek, chodź do nas. Za chwilę Jędrek nam powie, jak nauczyć takie maluchy już jeździć na nartach. Chcesz zjechać już? To proszę, w takim razie nie przeszkadzam, bo ty kochasz jeździć, więc pokażmy, jak jeździ. Uhuhu. Uwaga, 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 kabelek, pokażmy, pokażmy, jak ona jeździ. Pięknie, pięknie. Zobaczcie, przyszła mistrzyni. A co? Jędrek, Andrzej Hyc razem ze mną. Mówię Jędrek, bo na Podhalu znany jesteś jako Jędrek po prostu. Chodź, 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 mój drogi, tutaj.
Powiedz, jak wyglądają te pierwsze dni nauki właśnie takich małych dzieciaków, 4, 5, 6-letnich?
Generalnie najlepszym kursem dla takich dzieci jest zawsze taki kurs sześciodniowy. Sześciodniowy kurs to jest taki optymalny okres czasu, gdzie każde dziecko nauczy się bez żadnego problemu jeździć na nartach.
No dobra, dzień pierwszy.
Dzień pierwszy, czyli mamy tutaj podchodzenie. Uczymy się podchodzić, generalnie pierwsze hamowanie. Dzień drugi, uczymy się już skręcać w takiej pozycji pługu. Dzień trzeci, uczymy się już skręcać narty równolegle. Dzień czwarty, uczymy się już skręcać na krawędziach. Dzień piąty, to jest fantastyczny dzień dla dzieci, dlatego że w tym momencie dzieci są oceniane. Przyznawane są i odznaki, a dzień szósty to są fantastyczne zawody. Stąd ten sześciodniowy kurs jest po prostu fantastyczny i dziecko na 100% potrafi nauczyć się z poziomu początkującego, czy też średnio zaawansowanego podnosi swoje kwalifikacje, a zaawansowanego już jeździć profesjonalnie na samych tyczkach.
Dzień siódmy, Bóg przykazał, odpoczywamy, ale przyjeżdżają też rodzice, obserwują swoje maluchy, a te przepięknie szusują nam na stoku.
Oczywiście, no tutaj na Harendzie w klubie Pingwina jest naprawdę fantastyczna atmosfera, więc generalnie tutaj naprawdę, jak widzicie dzisiaj, jest mnóstwo dzieci. Ponad setka dzieci dzisiaj tutaj jest na kursach i to powoduje, że właśnie ten sześciodniowy kurs tutaj stał się bardzo popularny już w całej Polsce.
Jędrek, tak, narty to znane są od kiedy? Od kiedy są góry i górale pewnie?
Od samego Barabasza górale podobno wynaleźli to jeszcze 200 lat wcześniej.